Witam was serdecznie, tutaj Bezi, a to jest kolejny odcinek Saints Row 2. Dzisiaj kolejne dwie misje od synów Samedi. Ściszyłem troszeczkę dźwięki, bo patrzyłem na nagraniu, było nieco za głośno. No więc ściszyłem je na jeden. Mam nadzieję, że to wystarczy, ale myślę, że wystarczy, więc lecimy na kolejną misję. Wow. Tylko nie pamiętam, czy to był spadochron, więc boję się wyskakiwać. Ale to raczej nie było spadochronu. Dopiero chyba w Saints Row The Third. Shit. Shit, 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 shit. Fuck, fuck, no, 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 no. No chyba nie. Fuck. Jak to robicie, nie? Dobra. Jak jestem daleko od misji? A, ja cię pierdzielę. Czekajcie, ja tam dojadę, bo nie chcę tracić sobie nagrania, więc za chwilę tam się widzimy przy tym miejscu. Okej, już jesteśmy na miejscu. Prawie. Pakajcie się. Okej, jesteśmy na miejscu. Czas na misję.
You gonna stand there or you gonna work out?
I get enough cardio running from the cops.
Suit yourself.
I'm surprised you can run 5 minutes without coughing up a lung, let alone 5 miles.
I'm full of surprises.
Then surprise me and tell me how we're gonna take out the general.
Well, that creep's always riding around in that limo of his, right?
Yeah?
So I figure the easiest way to find him is to go and tap into the traffic cameras at the police station.
I don't know if easiest would be the word I'd use.
All right, so it's not the easiest way, but it's the quickest. Besides, now I get to tag along.
Are you high, or do you not remember the part where I told you I wasn't gonna babysit you?
Okay, so you're gonna hack into the traffic cameras then? Yeah, that's what I thought. Let's go, boss. They're not gonna let us walk in dressed like this.
Okej.
We gotta get some disguises.
Czyli niezbyt fajna część tej misji. No nie, shit. Fuck. Musimy szybko jechać, złapać ciężarówkę, nie zabić kierowcę, wjechać do ciężarówki, przebrać się, pojechać na Posterunek i będzie dobrze. Go, go, go. Shit. Idźmy stąd. Shit. Fuck. Fuck. Jeb. Shit. Gdzie to jest? Ciuno to prawie dojechała.
Where I am, stop being a pussy.
Dobra. Siadamy.
This should be a new look for you. You look great in a jumpsuit.
If you tell anyone I wore this, I'll kill you.
You gotta learn how to take a compliment, boss.
So all we gotta do is get you to the monitoring station?
Just tapping into the cameras isn't enough. That's why Pierce is jacking some electronics so we can set up surveillance at the hideout.
Okej. Musimy oczywiście tam pójść bez broni, nie? Oj, jak ja zarąbiście chodzę, jak jakiś macho. Dobra, nieważne, idziemy.
Before we go in the station, remember to put your piece away. Most repairmen don't wave around guns.
Welcome to the Stillwater Police Department.
The fuck?
How may I help you?
Well, you see, there's this thing, and it's broken.
We're here to fix the computers in the monitoring station.
God, there's always something acting up in this place. The monitoring station's upstairs.
Okej.
All right, let's get to the control room.
Musimy iść na samą górę. Wbijaj, Shaundi, wbijaj.
Hands up if you want to live!
I teraz są wszystkie gliny.
Okay, just give me a minute.
Jebu, co oni, czym oni wymyślili? What the... Jaki flash! No tak.
So far, so good.
To nie trochę trwało, więc będziemy zabijać tutaj ich. Fajnie. A ja lubię zabijać policję. A, w naszym Saints Rowie.
O, chyba słyszałem strzały.
Halfway done.
Tak. No jeszcze czekam. Shaundi, kończysz to już.
Just a little more.
4 gwiazdki mam. No chyba już nikt nie powinien przyjść. Tak przynajmniej myślę. No.
It's done. Let's get out of here. Keep me covered.
Nareszcie.
This thing's heavy. There should be a ladder on the roof. Let's go.
Chodź, chodź. Wow! A teraz to zrobię w lepszy sposób. No.
I got the stuff Shaundi wanted. You sure she knows what she's doing?
I really should have asked that before we broke into a police station, shouldn't I?
Czas na moją ulubioną część, czyli ląd... Fuck, to są bojowe śmigłowce. Shit. Jest! Udało się.
All right, people, here's the deal. We got a truck full of electronic shit that I don't know how to use. I want you guys to help unload the truck and set up shop here. Once we're up and running, I want someone watching these monitors 24/7. The moment someone sees that fucking limo, I want to know about it. Let's get to work. This is gonna work, right?
Probably.
You had me break into a police station for something that would probably work?
Well, you know, I thought it would be good times.
Thanks, Shaundi.
Anytime.
O, 25 tysięcy. Very nice. Teraz piszemy grę. Tak, jak widzicie, nie mamy misji od synów Samedi. Teraz będziemy musieli poprzejmować ich wszystkie fortece, jakie są na tej mapie. Zaczynając od najbliższej. I czyli to się zalicza jako misja, więc to będzie kolejna misja w dzisiejszym odcinku. Znaczy druga już. To ma długość tak samo jak misja, więc wiecie.
Dopiero wtedy odblokuje nam się misja z bossem, jak przejmujemy te wszystkie fortece. Coś takiego jak przejmowanie terenów GTA San Andreas, czyli to, co umiemy najlepiej. Tylko że to są jakby... To są misje.
After we took out their dealers, the General decided to be a little more discreet in how they move their product. The Sons have converted the second floor of that section.
No ale to niepotrzebne jest. Fucking good. Będzie nieźle. Tego sobie lepiej wezmę. L.
Amigo.
Przepraszam was za to. Za to nagle zrzucenie na ekran, ale ktoś mi rozłączył rozmowę. Co ja zrobiłem? A świetnie. Trzymaj. Ale przepraszam was za to jeszcze raz. Mam nadzieję, że nic się nie stało. Idź sobie. Dobra. Bum. Nikogo nie ma. Bum. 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 O, jesteś tu. O, dobra.
Still got it.
Przesuń się, kobieto. Jep. Kolejne piętro. Jeszcze wyżej. Jebu. Jebu. Dobra. Shit. Dobra. Zrobię koktajl Mołotowa. Zajmuję tylko... Nie mają żadnych pistoletów? Jeb, to samo wybuchło. To się nazywa... Normalnie jestem jak Chuck Norris. Otworzyłem drzwi i widzieli, co chciałem zrobić i już wybuchło. To się nazywa być mistrzem. Pusto. Idź do wyjścia pożarowego. Nie tędy. Shit. Teraz będzie niszczenie helikoptera. Czyli to, co robimy najbardziej, nie mając bazuki. Tylko trzeba wejść jak najwyżej, zabić jak najwięcej wrogów.
Jeszcze trochę. No. Się nazywa sieczka. Okej, kolejna, znaczy pierwsza forteca wykonana, czyli to kolejna misja, czyli to w odcinku na tyle. A w następnym odcinku będą dwie lub trzy fortece, bo fortece są nieco krótsze, więc widzimy się w następnym odcinku w fortecach. Będzie ciąg dalszy przejmowania fortec, więc wy komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku z Saints Row 2. Na razie.